Hejka, cześć i czołem. Witam wszystkich bardzo serdecznie, wszystkich powracających subskrybentów oraz nowe osoby i prosiłbym nowe osoby o e, kliknięcie przycisku subskrypcji oraz dzwoneczka, by być na bieżąco z moimi filmikami, jeżeli oczywiście Wam się podoba mój kanał, a mam nadzieję, że tak. Osoby, które śledzą mój kanał od jakiegoś czasu, wiedzą, że w środę dodałem e, drugą część minusów życia w Holandii i jak wiecie, wszystko ma zawsze swoje plusy i minusy, dlatego postanowiłem dzisiaj zrobić odcinek o plusach życia tutaj w Holandii. Nie przedłużam i witam wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale.
The World of Tedson.
W punkcie pierwszym życia tutaj za granicą, czyli w Holandii, w Niderlandii, chciałbym powiedzieć o opiece zdrowotnej. Tutaj bardziej chodzi mi o to, że y, czy inwalidzi, y, czy osoby starsze, czy na przykład dzieci, to naprawdę ta opieka y, w porównaniu z polskimi warunkami jest naprawdę jak niebo i ziemia. Z mojego własnego doświadczenia, czyli ten cały okres, który już tutaj jestem w Holandii, mogę powiedzieć to, że na przykład dzieci mają naprawdę super tutaj opiekę. Z mojego tutaj doświadczenia mogę powiedzieć tyle, że opieka zdrowotna na przykład co do inwalidów i dzieci, to mogę ten punkt połączyć razem, ponieważ mój syn jest chory, mam syna z porażeniem mózgowym, więc dokładnie wiem, jak to wygląda. I naprawdę ci wszyscy terapeuci, cała ta rehabilitacja, lekarstwa, czy też na przykład o wózek inwalidzki, czy jakaś specjalistyczna wanna lub łóżeczko, dostaliśmy także mieszkanie. No wszystko tak jakby ja sam nie wiedziałem, że w ogóle coś takiego tutaj, o coś takiego można się starać, to oni też wnioskowali po to, żeby mój syn dostał to i to, żeby po prostu miał tutaj dogodne i dobre życie. No i z osobami starszymi jest tak samo, otrzymują naprawdę fajne pensjonaty na starość, jeżeli pozostają sami. Bo tutaj tak naprawdę te pensjonaty to jest po prostu cały taki blok, ale też mieszkają w takich właśnie małych, można powiedzieć, domkach przystosowanych specjalnie dla nich. No i moi kochani, teraz punkt drugi dzisiejszego odcinka, a mowa będzie o ubezpieczeniu, bardziej zorgtoeslag. No tutaj wygląda to tak, że no każdy obywatel musi płacić co miesiąc swoje ubezpieczenie. Jeżeli przez cały rok nie pójdzie do żadnego lekarza, to będzie mógł się starać o właśnie zwrot y, tych pieniędzy. Można się o to ubiegać y, raz w miesiącu, ale no radziłbym bardziej robić to raz do roku, ponieważ jest też taki próg finansowy, można powiedzieć, którego nie możecie przekroczyć i w tym roku bodajże wygląda to tak, że osoba chyba, która jak jest samotna, nie przekroczy trzydziestu jeden tysięcy euro w ciągu roku, to może się starać o właśnie taki dodatek do tego ubezpieczenia. Dlatego uważam to za plus, ponieważ w Polsce, z tego co mi wiadomo, nikt nikomu pieniędzy żadnych nie oddaje. No i na zakończenie dzisiejszego odcinka punkt trzeci, czyli ścieżki rowerowe. Część osób może powiedzieć, no słuchaj, w Polsce też są ścieżki rowerowe, więc no nic fajnego nie powiedziałeś, ale tutaj w Holandii wygląda to naprawdę dużo, dużo lepiej. Ludzie, którzy tutaj właśnie mieszkają i jeżdżą przykładowo do pracy rowerami, to mogą bardzo dużo na ten temat powiedzieć. Przykładem tego jest to, że tutaj w Holandii jest bardzo dużo rowerzystów. No i Holandia jest, można powiedzieć, no o połowę mniejsza co do ludności, bo w Polsce mamy rodowitych Polaków około trzydziestu ośmiu milionów, a tutaj w Holandii jest siedemnaście milionów, no więc prawie jest to, można powiedzieć, połowa tego. No a ludzie tutaj jeżdżą bardzo dużo rowerami, no i te ścieżki rowerowe naprawdę są tutaj przydatne, są bardzo dobrze zorganizowane, o tak to może mogę ująć. No a w Polsce na przykład w mojej miejscowości wygląda to tak, że jak ma być ścieżka taka dwustronna rowerowa, a stoi po środku drzewo, to nikt się nie zastanowi, zanim właśnie budują tą drogę, czy na przykład nie wyciąć tego drzewa, czy na przykład przenieść je y, troszeczkę obok, tylko po prostu budują ścieżkę rowerową z takimi łukami i tu jest ścieżka rowerowa, a po środku stoi drzewo. I tak, moi kochani, drodzy widzowie, na dzisiaj to już wszystko, co dla Was przygotowałem. Mam nadzieję, że podoba Wam się taka seria. Cieszę się bardzo, że subskrypcje ciągle rosną. Jest mi naprawdę bardzo, bardzo miło. Chciałbym dobić do tego tysiąca subskrypcji, więc w Was jest siła. Już dziękuję Wam bardzo jeszcze raz. Klikajcie suby, łapki, komentujcie i do zobaczenia następnym razem. Cześć!